Ile trzeba spacerować z psem? Za długie czy za krótkie? Ile spacerów potrzebuje Twój pies? Czy Twój pies potrzebuje pięć kilometrów dziennie, dziesięć kilometrów dziennie, czy może maraton? No właśnie, to zależy. To nie chodzi o ilość, ale o jakość. Co jest bardziej wartościowe dla Twojego psa? Godzina bezmyślnego chodzenia czy dwadzieścia minut węszenia i zabaw węchowych? Zdecydowanie węszenie i zabawy. Mały pies nie równają się małe potrzeby. Mops czy Jack Russell Terrier? Ten drugi biega jak torpeda. Spacer dobierz do temperamentu psa, a nie do jego wielkości. Minimum trzy spacery dziennie. Jeden szybki na siku, drugi dłuższy na eksplorację, trzeci na wyciszenie. Jest zadowolony, a Ty masz spokój. Win-win. Cztery. Zmęcz umysł, a nie tylko łapki. Jest zmęczony fizycznie? Może mieć jeszcze więcej energii. Daj mu więc zadania na spacerze, na przykład tropienie smaczków. Za długie, za krótkie, idealne. Sprawdź, czy dobrze dobierasz długość spaceru. Kliknij obserwuj i dowiedz się więcej o spacerach i o Twoim psie.